Raz, ale nie wyszło. A więc y, ci, ci pechowcy to są tak. Tomasz Kozłowski, nie wiemy, ile przepłynął. Więc, ale płynął prawie cztery godziny, także sporo.
Ale jest!
Dyplomik i uznanie i zapraszam następnym razem.
Nie omieszkam przyjechać trochę prędzej.
Yy, o, poczekaj, bo ty miałeś lepszy czas, o Jezus. No dobra. I Gracjan Paru, cztery godziny trzydzieści dziewięć minut. Dłużej płynął. Gratulacje. A to czyje jest? Nie czyje. Nie ma nazwiska.
Są położone do góry nogami, żebyś mógł brać pojedynczo.
Sekretariat tam
Dobra.
Tak, tak.
To lecimy. Miejsce szesnaste. Bo to było siedemnaste, osiemnaste ex aequo praktycznie. siedemnaste, szesnaste miejsce zajął nasz znajomek z Bydgoszczy Krzysztof Dybowski.
Od początku byłem liderem.
Dybowski! osiem godzin jedenaście minut.
Maniek, Maniek, weź te.
Rzutem na taśmę. Rzutem na taśmę przed e, Krzyśkiem rzucił się ślimak. Marek Stępień, siedem czterdzieści osiem. Dobrze mu szło, ale zgodnie z planem, ale nie ostatni.
Zgodnie z planem. Poza tym chciałeś siedem średnio, wyszła siedem.
Wyszło. E,
Nie zrobicie zdjęcia, bo muszę nagrywać.
e, to już czternaste miejsce. czternaste miejsce z wynikiem siedem godzin.